Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kawa, witam was w nowym odcinku. Oczywiście gram na serwerze craftmc.pl. Witam nowych subskrybentów na kanale. W dzisiejszym odcinku wylosujemy dwie rangi eVIP, tak jak to było mówione w odcinku poprzednim. No i wylosowałem z komentarzy 5 gildii, które właśnie dzisiaj ocenimy. Dobra, na początek rozdamy najpierw rangi, które zostały wylosowane. Pierwszy zwycięzca jest to Adik Pelowski. Adik Pelowski i to właśnie on wygrywa od nas eVIPa na 30 dni. Dobra, drugi zwycięzca jest to Kacperowski 1, 1, 2, 3, 4D. Dobra, i to właśnie on od nas otrzymuje rangę eVIP na 30 dni. A jeżeli chcesz ty ją wygrać w następnym odcinku, odcinek nowy pojawi się w piątek, czyli za 2 dni, czyli masz szansę do wygrania eVIPa na 30 dni. Kosztuje on chyba 20 zł na okres 30 dni. Należy, aby go wygrać, należy zasubskrybować kanał, zostawić lajka pod tym filmem, no i pamiętaj o komentarzu z twoim nickiem. Możesz dodać też tag gildii, jeżeli cię wylosuje, no to twoja gildia zostanie oceniona. Dobra, wszystko co miało być do powiedzenia powiedziałem. Zaczynajmy od oceny pierwszej gildii. Pierwsza gildia oczywiście, którą dzisiaj ocenimy, będzie to gildia AAC, ACC, dlatego że po prostu Adik Pelowski został wylosowany i to właśnie jego pierwsza gildia zostanie oceniona. Dobra, przypominam wam też o konkursie, który trwa do 5 kwietnia. No i co należy zrobić i co jest do wygrania? Do wygrania jest oczywiście 100 zł, jest to główna nagroda top 1. Wszystkie nagrody macie na Discordzie. Jeżeli chcesz, żeby twoja gildia została zapisana do konkursu, no do konkursu event na zamki, wystarczy, że po prostu napiszesz do mnie na Discordzie bądź na fanpage'u. Fanpage'a też masz podanego w opisie. No i masz tam też rozpisane wszystkie nagrody, które możesz wygrać. Pamiętaj, główna nagroda jest o wartości 100 zł, więc naprawdę warto wybudować zamek. Nawet jeżeli nie wygracie top 1, no to macie jeszcze nagrody za top 2 i top 3. Dobra, tak się prezentuje góra gildii ACC. No chyba ta gildia nie zbudowała tu jeszcze jakiegokolwiek zamku. Możliwe, że ta gildia dopiero co rozpoczyna tutaj swoją grę na serwerze. Zobaczymy, co ma na dole. Dobra, dobra, czekajcie, bo tu w ogóle jest jakieś zejście do nich. O kurna, tutaj nawet nie wiedziałem. Czekajcie, odpiszemy temu graczowi slash TNT. Pamiętajcie, slash TNT, macie tam wszystko opisane. Tu mają zejście w dół. <laughs> Bardzo fajnie to wygląda. Dobra, idziemy na dół. O, tu mają jakieś szybsze zejście, ale chyba nie jest jeszcze gotowe. Idziemy w dół, pyk, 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 idziemy, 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 idziemy. Dobra, jesteśmy na dole. Pokój graczka i stacja metra. O, to nie wiedziałem, że ta gildia posiada własne metro. Tu jest właśnie pokój Adik Pelowski, nie wchodzić. No i sklep, wstęp wzbroniony bez hełmu. Okej, nie wiem, czy to mają stołniarkę? Tak, to jest stołniarka, okej. Pokój graczka i stacja metra. O, zobaczcie, mają stację metra, pokój graczek, a graczek, graczek, a tu co pisało?
Graczka, graczka, a tu graczek, graczek. Dobra, nie wiem czemu, ale po prostu możliwe, że się ktoś pomylił. Tutaj wejdziemy sobie. Co oni tutaj mają? Tu mają jakąś skrzynkę. Aha, czyli tutaj jest stacja, która po prostu chyba sprzedaje tutaj ten. Ale weźmy sobie jeden wagonik i przejedziemy się po prostu tutaj minecartem na... Czekajcie, tego chyba się odpalić nawet nie da, nie wiem, co oni tutaj to mają zbudowane. Dobra, popchamy sobie ten wózek i pojedziemy. Czekajcie, no gdzie on wysiadł, czemu? Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Aha, no i gdzieś tutaj w ogóle nie dojechaliśmy, czekajcie. Aha, możliwe, że nie wiem, mam game moda albo... Aha, bo ten tor tutaj nie działa, ten tor jest po prostu tutaj nie jest zasilony. Nie no, musimy to zasilić. Przejdziemy się jeszcze raz. Pyk, pyk, dobra, czekajcie. Pozwiedzamy tutaj, tutaj jest jakieś dobudowane. Aha, tu jeszcze nie mamy w ogóle nic dobudowanego. Dobra, popchnijmy sobie ten wagonik. Dobra, jedź, jedź, dobra. Aha, dobra, nie wiem, w ogóle coś ten wagonik wysiada. Dobra, zniszczymy go, oddamy nim to tutaj pięknie, pyk, pyk, dobra. Coś to metro nim nie działa. <laughs> Poprawcie metro, poprawcie metro, coś, czekajcie, coś wam nie działa. <laughs> XD, dobra. Wychodzimy z metra, oczywiście tak się prezentowało metro gildii ACC. Dobra, jesteśmy w pokoju Adik Pelowski. No i to jest chyba jakiś taki pierwszy, lepszy pokój tutaj gracza, jakieś tutaj ma stołniareczki, okej, okej, fajnie to tu wygląda. Na górze też bardzo fajnie to wygląda, naprawdę bardzo fajnie się to tutaj prezentuje. Tutaj ma jest, aha, tu ma, dobra, tu ma swój sklep, <laughs> czyli on tutaj ma swój sklep, dobra, nie no, okej, okej, dobra. Zostawimy nim nagrodę oczywiście. Nagrodę zostawimy nim, o, tutaj jest fajne miejsce. Tu nim zostawimy troszeczkę premium case'ów. Chest, kawa, zostawimy nim 15 premium case'ów i troszeczkę kluczy. Klucz, kawa, damy nim 10 klucz, dobra. Dobra, tu już te itemy nim zostawiłem. Zostawimy nim jeszcze jakąś ocenę. No tak myślę nad tą oceną, bo fajnie, bardzo fajnie to tu wyglądało. Ja bym tak nim dał z 6 na 10. No 6 na 10, naprawdę, bo fajnie to tu wygląda. Zobaczymy, jak ta gildia się tutaj rozbuduje. Tak na zachętę nim oczywiście dałem 6 na 10, no bo jakbym miał tak faktycznie oceniać tą gildię, no to dałbym mi troszeczkę mniej tych punktów i premium case'ów, ale zobaczymy, czy ta gildia się po prostu rozwinie. No bo też nie chcę tej gildii aż tak zbytnio surowo oceniać. Dobra, jedziemy do następnej gildii. Jest to Gildia Noc. Zobaczymy, jak się będzie prezentowała Gildia Noc. Już jak zobaczymy na pierwszy rzut oka, ta gildia posiada bardzo fajny zamek. Czekajcie, tu chyba weszliśmy ze złej strony, bo tu chyba nie mają nic zbudowanego. Dobra, jesteśmy tutaj, jesteśmy tutaj. Nie no, kozak to wygląda, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Wydaje mi się, że po prostu ten zamek użyję na miniaturkę i wydaje mi się, że tak właśnie będę robił. Najlepsza gildia, która będzie z pośród wszystkich gildii ocenionych, to tą gildię będę wybierał i będzie ona na miniaturce.
filmu. Dobra, bardzo fajnie się to prezentuje, bardzo. Tutaj jeszcze wiadomo, jest praktycznie jeszcze półtorej tygodnia do wybudowania gildii, więc jest to spory kawał czasu, więc jeżeli jeszcze nie macie zamku, bądź nie macie gildii, naprawdę wbijajcie na serwer, bo czasu jest sporo. Dobra, czyli głównie gildia tutaj buduje zamek, tak, gildia buduje głównie zamek, żeby po prostu chyba być tutaj, w sumie gildia ma szansę, nie ukrywajmy, gildia ma szansę tutaj wygrać tą nagrodę, bo bardzo fajnie się ten zamek tutaj nim prezentuje. Tu mają jakieś takie itemy, dobra, nie no, zobaczymy, ile jeszcze jest osób w tej gildii. Aha, czyli budują to tylko dwie osoby, nie no, spoko, pewnie jedna kopie, druga buduje. Dobra. Zostawimy nim tutaj tą skrzynkę, damy sobie nim tutaj premium case'u. Nie no, zamek naprawdę bardzo fajnie się prezentuje. No w sumie nie jest on jeszcze w 100% skończony do końca, no ale zobaczymy. Dobra, zostawimy nim 20 kluczy, zostawimy nim 20 premium case'ów, no i ocenimy sobie tą gildię. Czekajcie, tutaj damy nagrodę, kawa 196 ty. Ja tą gildię oceniam na takie 8 na 10. 8 na 10, no bo zamek jeszcze nie jest skończony, ale jak wiecie, czasu zostało jeszcze sporo, naprawdę czasu jest sporo, masakrycznie dużo czasu zostało do zbudowania zamku. Dobra, jesteśmy w następnej gildii, jest to gildia Vape, Vibe, coś takiego. Czekajcie, tak, jest to gildia Vape. No i co tutaj możemy zobaczyć? Też gildia posiada jakiś zamek, no tylko ten zamek jest troszeczkę mniejszy od poprzedniego. Mury nie są aż takie, można powiedzieć, wysokie, jak w poprzedniej gildii, no, ale naprawdę Gildia Noc bardzo fajnie się prezentowała. Ma szansę wygrać konkurs praktycznie top 1. No nie wiem, bo w sumie nie widziałem jeszcze wszystkich gildii, jak one się prezentują, ale zobaczcie, ta gildia miała tutaj jakąś wbitkę. Tutaj mieli jakąś wbitkę, hantówką się wbijali, zobaczcie. No i gildia chyba została tutaj przebita. No ale czy do końca się wbili? Nie. Do końca nie jest zrobiona wbita, <laughs> zobaczcie, oni mają praktycznie z dwóch stron tutaj jakąś wbitę. Ciekawe, czy to zaremontują, może o tym nie wiedzą. W sumie czekajcie, zobaczymy, czy w ogóle tutaj mają jakiś... Aha, czyli oni tu w ogóle bazy nie mają. Oni mają głównie tutaj bazę zrobioną. Tu mają jajko. Dobra, dobra. Aha, czyli tutaj mają, czyli oni tutaj mają troszeczkę tą bazę wyżej zrobioną. Pewnie pomyśleli to małe po prostu, pomyśleli to spryciarze, że po prostu TNT nie niszczy tutaj u góry. Tutaj mają jakiś dziwny, nie wiem, co to można nazwać, stoniareczkę. Dobra, wydaje mi się, że po prostu postaramy się ocenić tą gildię. Góra się fajnie tutaj prezentuje, teren został tutaj przerównany. No troszeczkę słabo tutaj z zabezpieczeniami u tej gildii, no ale nic, możliwe po prostu, że ta gildia się jeszcze tutaj w stanie po prostu rozbudować, ale jak coś, my tu nim zostawimy oczywiście troszeczkę, ale czekajcie, bo chyba jeszcze tutaj mają jakieś pokoje, w sumie tu jest pusto, tu nic praktycznie nie ma, tam mają beacona. Dobra, czekajcie, zobaczymy jeszcze po drugiej stronie.
Dobra, tutaj też nic nie mają. Jeszcze zostały dwie. Dobra, tu o, tu mają. Tu coś jest, jakieś itemki. Dobra, zobaczymy w ogóle, co ten gracz tutaj pewnie ma. Okej, nie no, w sumie sety tylko, no ale nic. W sumie sety to troszeczkę słabo, mógł tam mieć jakieś diaksowe bloki albo nie wiem, coś w tym stylu. Dobra, i tu mają stoniareczkę. Dobra, bardzo fajnie się to prezentuje. Zostawimy nim tutaj oczywiście premium case'y. Jak dla mnie to będzie 20 premium case'ów, no i zostawimy nim 18 kluczy, 18 kluczy. Dobra, pięknie tu im to włożymy. Zostawimy tutaj oczywiście obsydian, zostawimy AK 196 yty. Ja tą gildię oceniam na takie, można powiedzieć, 7 na 10. 7 na 10, no 7 na 10 nie jest to jakaś ocena zbytnio niska, ani też nie jest to ocena za mała. Dobra, lecimy do następnej gildii, jest to SKMB, SKMB. Dobra, jak można zobaczyć, już tu gildia posiada jakiś fajny dół. Dobra, zobaczymy, jak ma u góry. Tutaj się prezentuje ich kuboid. No na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć, że gildia nie posiada jeszcze żadnego zamku, ale mają tutaj drzewkę. Zobaczymy, pewnie na tej drzewce są tu niesamowite klepy. Naprawdę, z tego co tutaj mi się wydaje, bo zobaczcie, jak ona jest tutaj rozbudowana. Nawet mają tutaj swój, nie wiem, arsenał chyba, bo tutaj jakieś skrzynki widziałem, czekajcie, o, tu jest jakaś skrzynia, w sumie, aha, nauki, dobra, czyli nauki tutaj mają jakąś klepotankę. Fajnie się to prezentuje, pierwszy raz zobaczyłem coś takiego, nie, w sumie w tamtej, w sumie jak oceniałem w poprzednim odcinku, to też tam był, ktoś miał drzewkarkę, ale pewnie chyba nie aż tak rozbudowaną. Dobra, tutaj w sumie zabezpieczenia na pierwszy rzut oka troszeczkę słabo. Możliwe, że ta gildia się tutaj też rozbuduje. Idziemy w dół, zobaczymy, co mają na dole. Fajny taki ten, można powiedzieć, zabezpieczenia też na plus i fajny taki po prostu też motyw tutaj mają, tego kleju wykorzystali. Dobra, idziemy w dół, na sam dół, pięknie, dobra, jesteśmy na dole. Wybieramy tutaj 4, dobra, wybiorę ten. I jesteśmy już na dole, dobra, jesteśmy, o, nie, nie, nie jesteśmy jeszcze na dole, <laughs> nie no, ale po prostu, że komuś się tak chciało tutaj wszystko tak te bloki fajnie dopasować, naprawdę bardzo, czekajcie, ja coś im tu zniszczę, bardzo fajnie to wygląda. Dobra, w końcu jesteśmy na dole, tak się prezentuje tutaj dół gildii SMBK. Zobaczcie, co oni tu mają, oni mają tu jakiś magazyn, ale pewnie w tym magazynie mają pusto. Albo nie, od góry tutaj mają i to jest po prostu od góry do dołu. Dobra, tu mają kop. No, czyli pewnie coś do kopania tylko, czyli stoniarka. Idziemy dalej, enchant, dobra, czyli to byłoby na tyle. No ta gildia jakoś tutaj fajnie się prezentuje, na pewno lepiej się ta gildia prezentuje niż ta gildia, którą oceniliśmy jako pierwszą. Zostawimy nim tutaj 15 premium case'ów, no i zostawimy nim 12 kluczy. Włożymy nim to do skrzynki, pięknie, pyk. No ocena jak dla mnie to będzie takie, można powiedzieć w sumie 6, 6, 6,5, 6,5 na 10, 6,5 na 10. Dobra, wszystko, <laughs> zrobiłem kolor na zielono. Dobra, i już teleportujemy się do ostatniej gildii, którą dzisiaj ocenimy. Nie no, ta gildia po prostu chyba ma tutaj, no w sumie najlepiej jest rozbudowana. Nie no, w sumie ta gildia też posiada jakiś zamek. Zobaczcie, jak ten zamek się tutaj zaczyna prezentować. Dobra, teren jak widać też jest tutaj już powolutku równany. Zobaczcie, jest wykładana cała tutaj podłoga, tak to można nazwać. O, i zobaczcie, nawet tutaj Wanna Leśnik już buduje design. Nie no, ciekawe jak ta gildia się będzie prezentowała, bo jak zaczyna budować w takim stylu, naprawdę może to wyglądać kozak, a gildia Noc może być zagrożona. Co do zamku, po prostu tutaj dope. Pamiętajcie, trwa event na 100 zł. Pamiętajcie, aby go wykorzystać, zbudować zamek. Pokażcie po prostu, niech was Finezja pokaże, po prostu poniesie i pokażcie, na jaki zamek was stać tutaj wybudować. Nie no, ta gildia się bardzo, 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 ale tu bardzo ładnie prezentuje. W sumie jeszcze tu nie mają rozbudowanego w 100%. Zobaczymy jeszcze, jak nim się prezentuje design na dole. Dobra, tu mają taki zeskok w dół, idziemy w dół, no i jesteśmy w dole. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Jak się tutaj, aha, czyli tutaj nie mają żadnego zejścia, tu pewnie mają jakiegoś zrobionego bazę ustawioną. Dobra, lecimy w dół, jesteśmy na dole. Dobra, tu mają zejście. Dobra, idziemy tutaj, pięknie. Dobra, tu troszeczkę takie tutaj, można powiedzieć, wąskie jest zrobione, ale fajnie to wygląda. Dobra, idziemy na dół. Jesteśmy na dole, tutaj jest zejście w dół. Aha, czyli tu jeszcze nie mają tego dokończonego, no i powinni to powiększyć o jedną kratkę do góry, żeby się tak głową nie uderzać. Dobra, tu jest jakieś zejście w dół. No i jesteśmy na samym dole. Dobra, tu jak możemy zauważyć, już ta gildia chyba jakąś wbitkę miała na dół. Zobaczcie, jaki krater tu jest w ogóle zrobiony. Nie no. Ale to wygląda. I jeszcze jest tu szybkie wyjście na górę zrobione, jakby ktoś się po prostu chciał z nimi klepać. Nie no, bardzo fajnie to wygląda. Bardzo fajnie ta gildia się tutaj prezentuje. Oczywiście nie zostawimy nim tutaj na dole tej skrzynki. Przeniesiemy się troszeczkę do góry, żeby po prostu tutaj nie miał ktoś jej łatwiej po prostu okraść. Zostawimy to w tym miejscu, a w sumie zostawimy to w tym miejscu. Tutaj to zostawimy, według mnie to będzie spoko, w sumie spoko miejsce, nie wiem, czy to będzie spoko miejsce. W sumie mogliśmy to tutaj zostawić, bo jeżeli tu mają bazę swoją zrobioną, no to tutaj na pewno się każdy przy tym pojawia. Dobra, zostawimy nim tutaj oczywiście premium case'y, jak dla mnie, dla tej gildii to będzie 20 kluczy, no i 15 premium case'ów. Czekajcie, premium case'ów 15. Ok, włożymy nim to tutaj do skrzyni.
Zamkniemy tą skrzynię oczywiście, postawimy skrzynię tutaj, pyknie, pięknie, kawa 1996 yty. No i ja tą gildię oceniam, można powiedzieć, na takie 7,5 na 10. Bardzo fajnie się ta gildia prezentuje. Zobaczymy, jakie gildie zostaną jeszcze też pokazane w następnym odcinku, bo jak widzicie, poziom gildii naprawdę z odcinka na odcinek jest coraz wyższy, więc pamiętajcie, musicie zbudować naprawdę coś fajnego, żeby wygrać nagrodę, no bo jak wiecie, bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie zamki, a jeżeli po prostu jakaś gildia tutaj zbuduje dół, nie zostanie ten dół zbytnio jakoś tak zgryfowany, naruszony, no to postaram się też dodać jakieś punkty dodatnie za po prostu ten dół, który został wybudowany, tak dodatkowo. Nie będą to zbytnio jakieś duże punkty, ale mogą być po prostu potem jakąś taką dodatkowe punkty, powiedzmy, do całej po prostu wartości, czyli dodanych tych punktów. No i to potem może zadecydować, która gildia po prostu będzie top 1. Pamiętajcie, wszystkie nagrody macie rozpisane na Discordzie. W tym odcinku to już będzie to wszystko. Pamiętajcie, aby wziąć udział w konkursie, łapka do góry, komentarz, naprawdę to nic wielkiego, parę sekund i po sprawie. My się widzimy w kolejnym odcinku, to do zobaczenia.